Czy kiedykolwiek czułeś się obizolowany lub obiekt wrogości nie z powodu błędu, ale dlatego, że stałeś w obronie Bożej prawdy? Czy wziąłeś pod uwagę, że zmagania, przed którymi stoisz, mogą być bezpośrednim skutkiem Twojego wyjątkowego powołania, a nie oznaką, że od niego odeszłeś? Moi drodzy przyjaciele, dzisiaj zagłębimy się w często niewygodną rzeczywistość, w której wybór pójścia Bożą ścieżką lub bycia przez Niego wybranym może wywołać zazdrość i wrogość u otaczających was osób. Tak, ludzie mogą cię za to znienawidzić. Przyjrzymy się niektórym pierwotnym przyczynom tego stanu rzeczy i wnioskom, jakie możemy wyciągnąć, aby lepiej stawić czoła tym wyzwaniom. A teraz, drodzy bracia i siostry, pomóżcie naszej społeczności, subskrybując ten kanał, aktywując dzwonek powiadamiający i zostawiając lajka pod tym filmem. W Ewangelii Jana godzina piętnasta osiemnaście Jezus powiedział swoim uczniom: Jeśli świat was nienawidzi, wiecie, że przede mną znienawidził mnie. Nawet nasz Pan i Zbawiciel nie był wolny od bólu nienawiści. Ten werset przypomina nam, że kiedy stajemy się celem niezasłużonej wrogości lub nienawiści, jesteśmy w doskonałym towarzystwie. Sam Jezus nie był zwolniony z takiego traktowania. Jego słowa służą zarówno pocieszeniu, jak i konfrontacji z naszymi oczekiwaniami. Zapewniają nas również, że taka wrogość często nie jest odzwierciedleniem naszego charakteru, ale reakcją na światło, które niesiemy. Pamiętaj, że bycie wybranym przez Boga często wiąże się z nieuniknionymi wyzwaniami. Kiedy napotykamy sprzeciw, mamy do czynienia nie tylko z dynamiką społeczną czy psychologiczną, ale angażujemy się także w walkę duchową, walkę z siłami, które od zarania dziejów sprzeciwiają się woli Bożej. Przyjrzyjmy się teraz wyzwaniom i złożoności bycia wybranym w następujących głównych obszarach. Po pierwsze, zrozum naturę bycia wybranym. Jako naśladowcy Chrystusa, sam akt wiary i przyjęcia Jezusa jako naszego Pana i Zbawiciela oznacza, że jesteśmy wybrani. Apostoł Paweł mówi nam w liście do Efezjan jeden, cztery myślnik pięć. Jak nas wybrał w Nim przed założeniem świata, abyśmy byli przed Nim święci i nienaganni w miłości, tak też przeznaczył nas do przybrania za synów przez Jezus Chrystus. Dla siebie, według swego upodobania, swojej woli.
Nasza droga wiary nie jest przypadkowa. Jest to boskie spotkanie. Próby, przed którymi stoimy, i duchowe tęsknoty, które odczuwamy, wskazują na wspaniałą narrację, że jesteśmy wybrani przez Boga. Nie jest to arogancja czy samousprawiedliwienie, ale pokorna świadomość, że Bóg przeznaczył nas do celu zgodnego ze swoją wolą. Uznanie, że zostałeś wybrany przez Boga, często pojawia się jako wewnętrzne przekonanie, poczucie boskiego celu, które utrzymuje się niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Jest to powołanie biblijne, często potwierdzane przez duchowych mentorów i znaki w Twoim życiu. Nawet jeśli spotykasz się z próbami, niepowodzeniami, a nawet wrogością, wciąż rozbrzmiewa w tobie trwałe poczucie, że zostałeś powołany przez Boga, aby być naśladowcą lub wykonać określone zadanie. Nie oznacza to, że nie będziesz mieć wątpliwości i zmagań. W rzeczywistości te wyzwania często służą udoskonaleniu i utwierdzeniu Twojego powołania. Ale w tym wszystkim obecność Ducha Świętego służy Ci jako przewodnik i pocieszyciel, dając Ci niezachwiane poczucie, że naprawdę zostałeś wybrany na taki czas jak ten. Spójrzmy na Dawida, młodego pasterza, który został wybrany na króla Izraela. Prorok Samuel nie rozumiał, dlaczego Bóg wybrał Dawida zamiast jego bardziej imponujących braci, ale Bóg widzi to inaczej. W pierwszym Samuela szesnaście, siedem powiedział: Bo Pan nie widzi tak, jak widzi człowiek. Człowiek patrzy na wygląd zewnętrzny, ale Pan patrzy na serce. Możesz więc czuć się przeciętnie lub nawet poniżej średniej, możesz spojrzeć na swoje niedoskonałości i pomyśleć, dlaczego ja. Ale pamiętajcie o Mojżeszu, który się jąkał, ale został wybrany, aby wyprowadzić Izraelitów z Egiptu. Bóg często wybiera zapomnianych, zdewaluowanych i uznawanych za gorszych, aby pokazać swoją moc. Nie chodzi tu o twoje możliwości, ale o twoją gotowość na Boże powołanie. Tak naprawdę natura wyboru jest pełna sprzeczności i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Możesz czuć się słaby, ale jesteś silny. Możesz być niedoskonały, ale Bóg widzi, że jesteś zdolny. Bycie wybranym to dar, ale pamiętaj, że prezenty wiążą się z odpowiedzialnością. Kiedy zostajesz naśladowcą Chrystusa, zostajesz wybrany nie tylko do zbawienia, ale także do służby. Sam Jezus powiedział w Ewangelii Marka godzina szesnasta piętnaście: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu.
Dlatego bycie wybranym oznacza, że masz boskie zlecenie szerzenia dobrej nowiny, w każdym przypadku w wyjątkowy sposób, w jaki Bóg cię wyposażył. Oczekuje się, że przyniesiecie światło miłości i prawdy Chrystusa światu, który tak bardzo tego potrzebuje. Wyzwania, a nawet wrogość, które napotykasz podczas tej misji, nie są oznaką zboczenia z właściwej ścieżki, ale często oznaczają, że jesteś dokładnie tam, gdzie Bóg chce, abyś był w pracy, którą ci wyznaczył. Co więcej, bycie wybranym nie jest przepustką do łatwego życia, jest zaproszeniem do sensownego życia. Nie będziesz zwolniony od wyzwań i nie jest to darmowa przepustka do cierpienia. Tak naprawdę możesz przeżyć więcej prób, bo nosisz w sobie coś wartościowego. Presja, którą odczuwasz, jest często oznaką, że zostałeś wybrany w jakiejś sprawie. I nie zapominajmy, jeśli wykonujecie dzieło Boże, diabeł nie będzie zadowolony. Opór i wyzwania, przed którymi stajesz, mogą równie dobrze być próbą wroga, aby udaremnić dobro, które stara się osiągnąć. Zrozumienie wybranej przez siebie natury podnosi na duchu, ale często wiąże się z wyzwaniami ze strony otaczającego cię świata, w tym nienawiścią. Dlaczego to się dzieje? Przeanalizujmy to poniżej. Zazdrość i nienawiść są tak stare jak ludzkość. Kiedy Bóg przyjął ofiarę Abla i odrzucił ofiarę Kaina, widzimy, gdzie zazdrość Kaina przerodziła się w śmiertelną przemoc. Abel został wybrany, ponieważ jego ofiara była czysta i złożona ze szczerego i prawdziwego serca. Ten rodzaj przysługi często popłomienie zazdrości i wrogości wśród tych, którzy są jej świadkami. Łaska Boża może niektórym przeszkadzać. Czasami ludzie nienawidzą tego, czego nie mogą zrozumieć, a wybrany przez ciebie status naśladowcy Chrystusa jest boską tajemnicą, której nie każdy zrozumie. Zazdrość Kaina o Abla pokazuje nam, że czasami najbliższymi nam ludźmi będą ci, którzy żywią negatywne uczucia, nawet w naszej rodzinie lub kręgu bliskich przyjaciół. Cel dany przez Boga może przyciągać negatywizm. Nie zdziw się, jeśli wsparciem będą ci, od których oczekujesz, że nie poradzą sobie z łaską Bożą w swoim życiu. I nie chodzi tu tylko o ludzi. Nawet siły duchowe mogą powstać przeciwko tobie. W liście do Efezjan godzina szósta dwanaście czytamy: Nie walczymy bowiem z ciałem i krwią, ale z władcami, z władzami, z władcami ciemności tego wieku, z duchową niegodziwością w okręgach niebiańskich.
Czasami nienawiść skierowana do ciebie jest czymś więcej niż osobistą zazdrością. To walka duchowa. Jeśli więc jesteś atakowany, potraktuj to jako potwierdzenie, że podążasz właściwą drogą. Nie zostałeś wybrany dlatego, że jesteś doskonały. Zostałeś wybrany dzięki Bożej łasce i dobroci, ponieważ Bóg widzi twoje serce. Nie pozwól, aby nienawiść cię powstrzymała. Niech cię upewni, że jesteś na dobrej drodze, nawet gdy jesteś sam. Jak powinniśmy reagować, gdy spotykamy się z nienawiścią? Czy powinniśmy brać odwet, czy też Bóg może w jakiś sposób uporać się z wrogością? To prowadzi nas do następnego punktu – reagowania na nienawiść z wdziękiem. Historia ostatnich chwil Szczepana stanowi przekonujący przykład tego, jak z wdziękiem stawić czoła nienawiści. Oskarżony o bluźnierstwo, Estevao stanął przed tłumem gotowym go ukamienować. Ale nawet gdy kamienie uderzyły w jego ciało, modlił się: Panie, nie obwiniaj ich za ten grzech. Szczepan podał przykład z listu do Rzymian godzina dwunasta czternaście, w którym czytamy: Błogosławcie tym, którzy was prześladują, błogosławcie ich i nie przeklinajcie. Poszedł za przykładem Jezusa na krzyżu, który modlił się także za swoich oprawców. Są to głębokie wyrazy łaski pod presją. Niechęć, którą napotkasz, może być sprawdzianem twojej duszy i charakteru. Możesz odpowiedzieć goryczą lub łaską, którą dał ci Bóg. To nie jest łatwe, moi przyjaciele. Naturalnymi reakcjami może być złość, uraza, a nawet zemsta. Ale prawdziwym dowodem bycia wybranym jest umiejętność odzwierciedlania charakteru Chrystusa, nawet w najtrudniejszych czasach. Chrystus wzywa nas, abyśmy błogosławili tych, którzy nas przeklinają, abyśmy modlili się za tych, którzy źle nas traktują. W Ewangelii Mateusza godzina piąta czterdzieści cztery mówi: Miłujcie swoich wrogów i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Kiedy na nienawiść odpowiadacie miłością, nie tylko odbijacie światło Chrystusa, ale także. Czy kiedykolwiek czułeś się obizolowany lub znienawidzony nie z powodu popełnienia błędu, ale z powodu stanięcia w obronie Bożej prawdy?
Czy wziąłeś pod uwagę, że zmagania, przed którymi stoisz, mogą być bezpośrednim skutkiem Twojego wyjątkowego powołania, a nie oznaką, że od niego odeszłeś? Drodzy przyjaciele, dzisiaj przyjrzymy się głębokiej, ale często niewygodnej rzeczywistości, że podążanie Bożą ścieżką lub bycie wybranym przez Niego może budzić zarówno zazdrość, jak i wrogość ze strony otaczających was osób. Tak, możliwe, że ludzie cię za to znienawidzą. Przeanalizujmy niektóre pierwotne przyczyny tej wrogości i wnioski, jakie możemy wyciągnąć, aby lepiej stawić czoła tym wyzwaniom. Drogi bracie, droga siostro, pomóż naszej społeczności subskrybując ten kanał, włączając dzwonek powiadamiający i zostawiając lajka pod tym filmem. W Ewangelii Jana piętnaście, wersecie osiemnaście Jezus powiedział swoim uczniom: Jeśli świat was nienawidzi, wiecie, że przede mną znienawidził mnie. Nawet nasz Pan i Zbawiciel nie był wolny od nienawiści. Werset ten przypomina nam, że kiedy stajemy się celem niezasłużonej wrogości lub nienawiści, jesteśmy w doskonałym towarzystwie. Słowa Jezusa służą zarówno pocieszeniu, jak i konfrontacji z naszymi oczekiwaniami. Zapewniają nas również, że taka wrogość często nie jest odzwierciedleniem naszego charakteru, ale reakcją na światło, które niesiemy, i kwestionuje pogląd, że bycie wybranym przez Boga sprawi, że będziemy powszechnie kochani i akceptowani. Co więcej, ostrzeżenie Jezusa przygotowuje nas na nieuniknione duchowe i emocjonalne wyzwania, jakie wiążą się z byciem naśladowcą. Kiedy napotykamy sprzeciw, mamy do czynienia nie tylko z dynamiką społeczną czy psychologiczną, ale angażujemy się także w walkę duchową, walkę z siłami, które od zarania dziejów sprzeciwiają się woli Bożej. Przyjrzyjmy się wyzwaniom i złożonościom związanym z byciem wybranym w siedmiu kluczowych obszarach. Po pierwsze, zrozum naturę bycia wybranym. Moi drodzy przyjaciele, jako naśladowcy Chrystusa, sam akt wiary i przyjęcia Go jako naszego Pana i Zbawiciela oznacza, że jesteśmy wybrani. Są chwile, kiedy Bóg wybiera nas do określonego zadania lub misji, jeszcze bardziej podkreślając wybrany przez nas status. Apostoł Paweł mówi nam w liście do Efezjan jeden, wersety cztery do pięciu. W nim wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed Nim w miłości, i przeznaczył nas do synostwa przez Jezusa Chrystusa, do samego, według swego upodobania swojej woli. Nasza droga wiary to nie tylko droga, na której się potykamy, ale spotkanie z Bogiem.
Próby, przed którymi stoimy, duchowe tęsknoty, które odczuwamy, a nawet chwile, gdy jesteśmy sami, wskazują na cudowną historię, że zostaliśmy wybrani przez Boga. Nie jest to arogancja czy samousprawiedliwienie, ale pokorna świadomość, że Bóg przeznaczył nas do celu zgodnego ze swoją wolą. Zostaliśmy wybrani nie tylko po to, aby błogosławieństwa i łaski, ale także, aby nieść światło Chrystusa światu, który nie zawsze je rozumie i akceptuje. Uznanie, że zostałeś wybrany przez Boga, często pojawia się jako wewnętrzne przekonanie, poczucie boskiego celu, które utrzymuje się niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Jest to powołanie biblijne, często potwierdzane przez duchowych mentorów i znaki w Twoim życiu. Chociaż możesz stawić czoła próbom, porażkom, a nawet wrogości, ciągłe poczucie, że zostałeś powołany przez Boga, aby być naśladowcą w konkretnym zadaniu lub misji, wciąż rezonuje w tobie. Nie oznacza to, że nie będziesz mieć wątpliwości i zmagań. W rzeczywistości te wyzwania często służą udoskonaleniu i utwierdzeniu Twojego powołania. Ale w tym wszystkim obecność Ducha Świętego służy Ci jako przewodnik i pocieszyciel, dając Ci niezachwiane poczucie, że naprawdę zostałeś wybrany na taki czas jak ten. Spójrzmy na Dawida, pasterza wybranego na króla Izraela. Prorok Samuel nie rozumiał, dlaczego Bóg wybrał Dawida zamiast jego bardziej imponujących braci, ale Bóg widzi to inaczej. W jedna księdze Samuela szesnaście, wersecie siedem napisał: Bo Pan nie widzi tak, jak widzi człowiek. Człowiek patrzy na wygląd zewnętrzny, ale Pan patrzy na serce. Dlatego możesz czuć się przeciętnie lub nawet poniżej średniej. Możesz spojrzeć na swoje niedoskonałości i pomyśleć, dlaczego ja? Ale pamiętajcie o Mojżeszu. Jąkał się, ale został wybrany, aby wyprowadzić Izraelitów z Egiptu. Bóg często wybiera zapomnianych, niedocenianych i uznawanych za gorszych, aby przekazać swoją moc. Nie chodzi tu o twoje możliwości, ale o twoją gotowość na Boże powołanie. Jezus Chrystus, nasz największy przykład miłości i poświęcenia.
Amen.
Podziel się tym słowem z dziesięć osobami, jeśli uznasz tę wiadomość za podnoszącą na duchu. Napisz komentarz, Bóg mnie chroni.
Mam nadzieję, że zostałeś bardzo pobłogosławiony. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Pozostań w obecności Pana, klikając wideo, które teraz pojawi się na Twoim ekranie. Jest jeszcze jedna podnosząca na duchu wiadomość, którą chciałbym się z Wami podzielić. Mam nadzieję, że wkrótce się spotkamy.